Skuteczne zasady są proste. Proste do zrozumienia i proste w zastosowaniu. Z nami masz gwarancję bezpieczeństwa. Jesteśmy dla Ciebie na każdym etapie Twojego projektu. Doradcy techniczno-handlowi, projektanci oraz instruktorzy są do Twojej dyspozycji w czasie planowania, wyceny, przygotowania prac, a także podczas realizacji. Szybko i profesjonalnie. Materiał możesz kupić lub po prostu wynająć z naszego magazynu. Opracowujemy efektywne systemy rusztowań i sięgamy dużo dalej. Layher S I M to także Made by Layher, a to oznacza pełne wsparcie projektowe na poziomie cyfrowym. Cyfrowe planowanie w oparciu o Layher S I M optymalizuje wszystkie obszary projektu, zapewniając zarówno większe bezpieczeństwo, jak i bardziej zrównoważony rozwój. Dla Ciebie oznacza to mniejsze ryzyko, wyższą jakość, kontrolę kosztów, pewność harmonogramu i korzyści logistyczne. A jak wszyscy wiemy, oszczędność czasu i materiału oznacza również oszczędność pieniędzy. All round na placu budowy. Jeden system, wiele rozwiązań. Jakość Made by Layher oznacza przede wszystkim niezawodność. Lekkie, bardzo wytrzymałe materiały i wysokiej jakości wykonanie zapewniają maksymalną dokładność dopasowania i trwałość, a także możliwość połączenia z poprzednimi generacjami systemu. Wieża podporowa Allround T G sześćdziesiąt to system o bardzo dużej nośności. Szybki i elastyczny. Bezpieczny i ekonomiczny. Dla coraz większej liczby firm budowlanych korzystanie z wież podporowych T G sześćdziesiąt staje się standardem, zarówno przy prostych i elastycznych szalunkach w budownictwie kubaturowym, jak i przy skomplikowanych podparciach o dużej wysokości w przemyśle i budownictwie mostowym. Opracowany na bazie rusztowania Allround oferuje wszystkie zalety zintegrowanego systemu. Na placu budowy T G sześćdziesiąt wyróżnia się niewielką wagą, dużą nośnością, sprawdzonym systemem połączeń bezśrubowych i łatwą obsługą. A wszystko to z jakością Layher. Każda wieża przenosi do sześciu ton na stopę. Rozmieszczenie wież zależy od obciążeń. W przypadku bardzo dużych obciążeń ramy można ze sobą łączyć w celu zwiększenia nośności. Różnice wysokości można łatwo zniwelować. Dostosowanie do skomplikowanych kształtów jest możliwe bez żadnego problemu. Łatwe do dołączenia kółka czynią wieże T G sześćdziesiąt mobilnymi, a palety na ramy podporowe zapewniają optymalny transport.
Połączenie wież podporowych i rusztowania roboczego czyni nasz system unikalnym. Zintegrowanie z systemem Allround oferuje wszystkie opcje rozbudowy. Schodnie, platformy robocze, zabezpieczenia boczne, wsporniki i wiele, wiele więcej. A w sprawach wsparcia technicznego Layher służy swoim eksperckim doświadczeniem. Zespół handlowy, projektanci rusztowań i kadra szkoleniowa zapewniają kompetentne wsparcie na każdym etapie projektu. A wszystko to z myślą o minimalizacji ilości użytych elementów oraz minimalizacji nakładów pracy na montaż, demontaż i transport rusztowań. Połączenie T G sześćdziesiąt i Twixbeam jako głównej belki systemowej to nowy, zwycięski duet na placu budowy. Zrównoważony rozwój, efektywność ekonomiczna i szybkość mają dziś kluczowe znaczenie. Dzięki Twixbeam Layher zintegrował z systemem nowy produkt, który charakteryzuje się ogromną elastycznością i efektywnością ekonomiczną. Wielofunkcyjna belka aluminiowa jest zarówno lekka, jak i bardzo wytrzymała. Jej podstawowe wymiary odpowiadają konwencjonalnemu dźwigarowi H dwadzieścia, jednak jej wytrzymałość na zginanie i ścinanie jest znacznie wyższa. Dzięki aluminiowej belce Twixbeam można zredukować ilość potrzebnych wież T G sześćdziesiąt. Obydwa komponenty są bardzo wytrzymałe i idealnie dopasowane do siebie. Dzięki temu potrzeba mniej wież podporowych. To oznacza mniej materiału, mniej wysiłku potrzebnego do transportu, montażu i demontażu, a więc niższe koszty. T G sześćdziesiąt i Twixbeam. Bardzo wytrzymałe i elastyczne. Razem nie do pokonania. Wieże podporowe Allround T G sześćdziesiąt od Layher. Większe bezpieczeństwo, większa elastyczność, większa wydajność.